Fani animowanego serialu The Amazing Digital Circus z niecierpliwością oczekują piątego odcinka, a dyskusje o inspiracjach i ukrytych znaczeniach w serialu nie ustają. W tym kontekście warto przyjrzeć się bliżej filmowi Raggedy Ann and Andy, który, jak się okazuje, stanowił znaczące źródło inspiracji dla twórców Digital Circus. Nie tylko postać Ragathy, ale również wiele innych aspektów serialu czerpie z tej klasycznej animacji dla dzieci. Historia Raggedy Ann rozpoczęła się ponad 100 lat temu, dokładnie w roku 1918, kiedy to Johnny Gruelle stworzył pierwszą książkę dla dzieci o tej uroczej szmacianej lalce. Inspiracją była stara zabawka, której projekt przypadł mu do gustu. Gruelle nadał jej charakterystyczny, szeroki uśmiech. Można powiedzieć, że był to swoisty stuletni prequel Toy Story, skupiający się na życiu zabawek w pokoju małej dziewczynki, gdy ta nie była obecna. Podobnie jak w relacji Buzza i Chudego, w tym przypadku mamy do czynienia z zabawkami posiadającymi własne życie i emocje. Film Raggedy Ann nie tylko zainspirował postać Ragathy w Digital Circus, ale także podejście do postaci uwięzionych w świecie zabawek, dając nam perspektywę z wnętrza dziecięcej rozrywki, gdzie bohaterowie są jednocześnie zabawkami i więźniami cyfrowej rzeczywistości. 2 lata po wprowadzeniu Raggedy Ann, jako jej brat pojawił się Raggedy Andy, mający na celu zainteresowanie serialem również chłopców. Raggedy Ann jest oczywistą inspiracją dla Ragathy. Wielu fanów serialu uważa, że nie tylko wygląd Ragathy, ale także jej charakter nawiązuje do klasycznej szmacianki. Podobne zależności dostrzegamy również w przypadku innych postaci, jak Zooble, która w prawdziwym życiu zmagała się z dysmorfią ciała. Postać Zooble odzwierciedla jej wewnętrzne problemy, a to, że jest ona zabawką z wymiennymi częściami, pozwala jej eksperymentować ze zmianami wyglądu zewnętrznego. To z kolei umożliwia jej poszukiwanie własnej tożsamości. Biorąc to pod uwagę, wielu fanów przypuszcza, że Ragatha również ma brata, który opiekuje się nią zarówno w prawdziwym świecie, jak i w cyrku cyfrowym. W serialu widzimy również Kingera, którego historia związana jest z uwięzieniem w grze wraz z jego żoną, królową, przedstawioną jako czarny pionek szachowy, aby zbalansować białego króla, którym jest Kinger. Niektórzy fani wierzą, że w przypadku Ragathy również istniał szmaciany chłopak, który był obecny w cyrku, zanim ostatecznie zmaterializował się w abstrakcyjnej formie. Choć nie widzieliśmy jeszcze wykreślonej twarzy tej postaci na drzwiach żadnego pokoju, to warto pamiętać, że nie wszystkie pomieszczenia zostały jeszcze odkryte. Niektórzy przypuszczają, że wykreślone postacie mogły zostać usunięte, jeśli widok ich twarzy sprawiałby innym dyskomfort. Niektórzy fani spekulują, że tym bratem mógłby być Jax, który ma zupełnie inny styl niż Ragatha, co jednak nie pasuje do dynamiki rodzeństwa z Raggedy Ann i Andy.
Rodzeństwo Raggedy to sympatyczne i pełne dobroci postacie z książek dla dzieci. Raggedy Ann miała reprezentować idealną, skromną córkę, która zawsze jest uśmiechnięta, uprzejma i stara się poprawić nastrój innych. Andy i Ann nie są antagonistycznym rodzeństwem, jak moglibyśmy wyobrażać sobie Ragathę i Jaxa. Andy miał być wzorem idealnego brata. W filmie animowanym z roku 1977 rodzeństwo śpiewa o wzajemnej miłości i o tym, jak ważne jest, by się wzajemnie uzupełniali. Andy, jako postać stworzona z myślą o chłopcach, miał bardziej szorstką stronę. W filmie animowanym śpiewa piosenkę o tym, jak bardzo nie znosi bycia zabawką dla dziewczynki, bo jest chłopcem i lubi robić chłopięce rzeczy. Celem tego zabiegu było przekonanie chłopców, że polubienie książek o Raggedy Ann nie jest dziewczęce oraz że bycie dobrym bratem to coś wartościowego. Ta wizja nie pasuje do relacji Jaxa i Ragathy. Jax jasno daje do zrozumienia, że nie znają się z okresu przed cyrkiem. Ragatha, mówiąc, że nienawidzi Jaxa, a jednocześnie chce, by ją lubił, nie spotyka się z reakcją sugerującą zażyłość. Wręcz przeciwnie, sposób, w jaki Jax mówi o stanie Ragathy, wskazuje na to, że nie ma pojęcia o jej nawykach, zachowaniu czy przeszłości, wie tylko, że znajduje się w dziwnym stanie. Warto jednak wspomnieć, że Gooseworx, twórca serialu, zapowiedział, że kolejny odcinek skupi się nie tylko na Ragatcie, ale w dużej mierze będzie odcinkiem o relacji Ragathy i Jaxa, co może prowadzić do wielu różnych interpretacji.
W ostatnim czwartym odcinku po trafieniu głupim sosem Ragatha wypowiada zdanie z filmu. Lądowanie na głowie, przyjęcia herbaciane, lekcje tańca. Ten sos sprawia, że Ragatha zachowuje się jak pijana, co Jax komentuje jako niedopita. Inni określają efekt działania substancji jako wdychanie farby. W tym stanie Ragatha wspomina, że tęskni za końmi, co wywołało lawinę spekulacji fanów na temat jej przeszłości. Chwilę później mówi również o tym, że ma dość spadających paczek, przyjęć herbacianych i lekcji tańca. Z tego powodu wiele osób uważa, że Ragatha mogła pochodzić z bogatej rodziny, w której organizowano przyjęcia herbaciane, lekcje tańca i jazdę konną. Zastosowanie tego dialogu nie było przypadkowe. Ukazuje on, że Ragatha starała się być miła jak fałszywa elitarna osoba, pragnąc, aby ludzie lubili ją za jej uprzejmość, mimo że ich nienawidzi. Linijka o spadających paczkach nie miała jednak sensu, dopóki fani, którzy widzieli film Raggedy Ann and Andy, nie zauważyli, że jest to bezpośredni cytat z filmu. Paczki lądujące na mojej głowie, przyjęcia herbaciane, lekcje tańca.
Słowa te wypowiada Raggedy Andy, a nie Raggedy Ann. Pochodzą one z piosenki, w której Andy mówi o tym, jak bardzo nie znosi bycia zabawką dla dziewczynki. Przyjęcia herbaciane i lekcje tańca, o których mówi, to gry, które ich właścicielka Marcella urządza z nimi. Przyjęcia herbaciane są stereotypową zabawą dla dziewczynek. Fragment o spadających paczkach odnosi się do wątku z filmu, w którym prezent urodzinowy Marcelli zostaje pozostawiony na głowie Andy'ego. Niektórzy fani uważają, że jest to zwykłe nawiązanie do filmu. Inni jednak sądzą, że to wskazówka, która mówi nam więcej o przeszłości Ragathy. Pozostałe wypowiedzi Ragathy, gdy jest pod wpływem głupiego sosu, nie są bezpośrednimi nawiązaniami do filmu. Jej komentarz o posiadaniu koni w jednej z książek o Raggedy Ann występuje historia o pomocy zabawkowemu koniowi, ale nie koniach jako takich. W filmie o Raggedy Ann nie widać zabawek koni w pokoju dziecięcym, a przynajmniej nie na tyle, by to miało znaczenie. Dlatego niektórzy fani sądzą, że w przypadku Ragathy linia o przyjęciach herbacianych i lekcjach tańca została powtórzona z filmu, ponieważ pasowała do jej własnego życia. A pamięć o filmie tylko dopełniła całość. Fakt jednak, że jest to cytat z filmu, sugeruje, że tylko linia o koniach ma związek z jej przeszłością. Może to oznaczać, że dorastała w toksycznej rodzinie na farmie, gdzie musiała zachowywać się bardzo dobrze i kontrolować swoje emocje. Konie byłyby jedynymi jej przyjaciółmi. Pasowałoby to do postaci szmacianej lalki, która jest uważana za zabawkę dla biedniejszych dzieci. Interpretacje pozostają jednak otwarte. Kolejnym intrygującym podobieństwem pomiędzy serialem a filmem jest postać cukierkowego potwora. W The Digital Circus spotykamy go w drugim odcinku, gdy Kane tworzy go jako złoczyńcę w Krainie Słodyczy. Jest to oczywiste nawiązanie do cukierkowego potwora, z którym spotykają się Raggedy i Andy w swojej muzycznej przygodzie. Trzeba przyznać, że w 2D potwór ten wydaje się bardziej niepokojący. Animacja filmu jest szalona i momentami wywołuje uczucie odrealnienia. Jednak scena z cukierkowym potworem ma w sobie coś szczególnie odrażającego. Cukierkowy potwór w 3D nie wywołuje aż takich emocji. W świecie Digital Circus wyjaśnienie może być takie, że Kane zdaje sobie sprawę z istnienia innych mediów dziecięcych. Może on naśladować to, co w jego mniemaniu dzieci lubią. Z punktu widzenia produkcji serialu jest to zabawny hołd dla filmu, który był znaczącą inspiracją dla serialu. Cukierkowy potwór nie jest więc plagiatem, a małym ukłonem w stronę filmu. Tematycznie historia obu potworów jest jednak zupełnie inna. Paradoksalnie filmy takie jak Toy Story bardziej zawdzięczają Raggedy Ann niż Digital Circus. Analiza filmu Raggedy Ann and Andy rzuca nowe światło na inspiracje, jakie kierowały twórcami The Amazing Digital Circus.
Mimo że film został obejrzany dopiero niedawno, to w serialu dostrzec można szereg nawiązań, które wykraczają poza postać Ragathy. Niektórzy fani są przekonani, że związków jest jeszcze więcej. Zachęca się wszystkich, którzy mają dodatkowe teorie i spostrzeżenia, aby podzielili się nimi w komentarzach. Dodatkowe teorie zostaną omówione po powrocie serialu z piątym odcinkiem. Dla tych, którzy chcieliby zagłębić się w spekulacje na temat serialu, przygotowano playlisty z teoriami na temat czwartego odcinka oraz tymi, które dotyczą całego serialu. Wszystkim życzy się szczęśliwego nowego roku i zaprasza się do dalszych dyskusji w przyszłości.